Masz 15 zł, żeby wybrać aktorów do filmu o tobie. Poziom pierwszy, kto zagra ciebie? Za Ziko, Michał Milowicz. Za dwa, Danny DeVito. Za trzy, Jean Reno. Cztery, no wiadomo, Brad Pitt. No i pięć tam Robert De Niro.
Danny DeVito.
<laughs> Okej. Twoi rodzice. Ponownie Michał Milowicz i Małgorzata Kożuchowska. 2. Danuta Stenka i Janusz Chabior. 3. Joanna Kulig i Vincent Cassel. 4. Krystyna Janda i Bogusław Linda. Albo tam 5. Meryl Streep i Daniel Day-Lewis.
No, 4. Wybieram 4.
Czemu?
No tak po prostu.
Poziom trzeci. Twój przyjaciel. Za złotówkę. Michał Milowicz, nie? Za 2 Kevin Hart, 3 Steve Buscemi, 4 Janusz Gajos, albo 5 tam Al Pacino.
W sumie Milowicz już tyle razy się pojawił, że czuję, że jest moim przyjacielem, więc wybiorę Milowicza.
<laughs> A co to tu po prawej taki przycisk lajka? O i drugi, obserwuj! Zapraszamy po więcej. I poziom czwarty, partner, który jest w tobie zakochany. Za złotówkę. Michał Milowicz! <laughs> Nie no, Jolanta Fraszyńska. Za 2 Katarzyna Figura. Za 3 Cameron Diaz. 4 Cate Blanchett. Czy za 5 Penelope Cruz.
Penelope Cruz.
<laughs>